Dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat brzmienia naszego głosu. Często mówicie mi o tym, że dobrze brzmię, że mój głos dobrze brzmi i pytacie się mnie, czy tego się można nauczyć. I oczywiście dobrego brzmienia głosu można się nauczyć, ale brzmienie głosu to jest taki, można powiedzieć, ostatni etap, ostatni element, który sam się pojawia, sam wypływa z nas w momencie, kiedy my zaczynamy pracować nad sobą, uświadamiamy sobie, kim jesteśmy i nasz głos jest takim papierkiem lakmusowym, który odzwierciedla to, jak my się czujemy sami ze sobą. I to wygląda w ten sposób, że opowiem Wam to trochę na moim przykładzie osobistym. Kiedy miałam dwadzieścia parę lat, byłam bardzo miła, bardzo uśmiechnięta, bardzo niestawiająca granic. Prawdę mówiąc, nie za bardzo siebie kochałam, prawdę mówiąc, nie bardzo wiedziałam, kim jestem. Niby tak e, obiektywnie osiągałam sukcesy, wydałam płytę, studiowałam psychologię, ale jeśli chodzi o to, czy ja wierzyłam w siebie, no to mogę powiedzieć z ręką na sercu, że nie wierzyłam w siebie, nie wiedziałam, kim jestem tak naprawdę, nie odpowiedziałam sobie na wiele pytań, o co mi w życiu chodzi, po co ja jestem i byłam bardzo niewierząca w siebie. I moje mówienie było wtedy zupełnie inne. Ja mimo tego, że ja śpiewałam na scenie, ja mówiłam głosem bardzo wysokim, bardzo miłym. Nawet sobie niedawno odsłuchałam wywiad z samą sobą sprzed dziesięciu, piętnastu lat jakoś tak. I ja na tym wywiadzie mówiłam w bardzo taki wysoki sposób, takim głosem przymilnym, jasnym, cały czas na uśmiechu i ten głos cały czas rezonował w głowie, jakby on wibrował w okolicach mojej głowy, w okolicach mojego umysłu. I teraz zobaczcie, jak to jest, że my mamy w ciele rezonatory, mamy rezonator tak zwany głowowy, który jest takim rezonatorem właśnie wyższym, jaśniejszym, on wibruje jakby koło naszego umysłu. Ja wtedy też moim podejściem do życia krążyłam wokół mojego umysłu. Cały czas analizowałam to, zastanawiałam się, jak ludzie mnie postrzegają, co ludzie sobie o mnie pomyślą, a teraz to, co się dzieje w moim życiu, wszystko jest bardziej skierowane na wibracje w okolicy mojego serca. Czyli ja mniej się zastanawiam nad sobą, a bardziej się otworzyłam na czucie, bardziej się otworzyłam na to, co się dzieje w okolicach mojego serca. Od lat jestem w rozwoju duchowym, medytuję, uwalniam różnego rodzaju niepotrzebne wspomnienia z mojego ciała i to spowodowało, że ja coraz bardziej czuję i mój głos naturalnie obniżył brzmienie. Ja nie pracowałam nad tym, żeby mój głos się obniżył w mowie. Ja byłam wokalistką zawsze i ja bardzo chciałam coraz lepiej śpiewać. Ja miałam wiele lekcji emisji głosu, skończyłam średnią szkołę muzyczną na wydziale wokalnym, skończyłam bardzo dużo warsztatów wokalnych różnego rodzaju, ale jakby w śpiewie. Natomiast podczas mojego rozwoju osobistego mój głos naturalnie się obniżył i zobaczcie, że mój głos jakby zaczął wibrować w mowie wokół innego rezonatora, wokół rezonatora piersiowego jakby ten głos bardziej zaczął wibrować, czyli zaczął wibrować w okolicy mojego serca. Im więcej uwagi ja zaczęłam spędzać nad tym, żeby otwierać moje serce, tym mój głos jakby zbliżał się do mojego serca. Ja też czuję, że w tym momencie jestem znacznie bardziej autentyczna niż byłam kiedyś. Wtedy, kiedy się wypowiadałam tym jasnym głosem dekadę temu, ja zastanawiałam się, co ludzie powiedzą, co oni o mnie sobie pomyślą. Ważyłam każde słowo i też właściwie rzadko kiedy mówiłam tak bardzo szczerze wprost, co czuję i myślę, bo bałam się tego, co ludzie powiedzą. Bardziej dopasowywałam się do oczekiwań innych ludzi. W tym momencie, jak już jestem po wielu latach, po wielu doświadczeniach w moim życiu, również takich niełatwych, to ja, i to jest chyba taki naturalny etap w ogóle naszego dojrzewania, ja się zaczęłam wypowiadać bardziej autentycznie, ale też mój głos zaczął brzmieć bardziej autentycznie. Czyli zobaczcie, tak często mi zadajecie pytanie, czy tego głębokiego, naturalnego brzmienia można się nauczyć. Tak, można. Ja tego uczę. Uczę emisji głosu i technicznie ja Ciebie mogę nauczyć w trakcie jednego spotkań, może dwóch, jak masz obniżyć głos, jak masz spowodować, żeby Twój głos zaczął brzmieć lepiej. Ale to nie jest autentyczne. Autentyczne jest to, żeby tak się przebudować w swoim sposobie postrzegania rzeczywistości, w swoim sposobie myślenia, w swoim sposobie wyrażania się, żeby ten głos Twój autentycznie się obniżył. Dlaczego ten głos się wtedy obniża, kiedy Ty sobie mm, to przebudujesz tak od podstaw? Dlatego, że w momencie, kiedy Ty mm, zaczynasz bardziej czuć siebie, bardziej rozumiesz siebie, Wpuszczasz swój oddech w takie naturalniejsze miejsca. Wtedy, kiedy ty mm, zaczynasz bardziej czuć siebie, zaczynasz oddychać bardziej brzuchem, bardziej przeponą, uruchomia, uruchamiasz ten tor brzuszno-żebrowy w momencie, kiedy ty oddychasz, czyli ten twój oddech się pogłębia. Co się dzieje, kiedy ob-, y, obniża ci się oddech, kiedy zaczynasz uruchamiać brzuch i żebra w trakcie, w trakcie mm, oddychania? Ty wtedy zaczynasz czuć się bardziej zrelaksowana, ty wtedy zaczynasz czuć więcej spokoju, lepiej sobie radzisz ze stresem, lepiej sobie radzisz z emocjami i zaczynasz czuć się również znacznie pewniej w różnych sytuacjach życiowych. Wtedy ten twój głos również zaczyna być bardziej podparty. Zobaczcie, że to wszystko się ze sobą łączy. Kiedy radzisz sobie lepiej z emocjami, rozluźnia się twoje ciało, a twoje ciało jest instrumentem muzycznym, które ciebie w naturalny sposób odgrywa. Odgrywa to, kim jesteś naprawdę. Czyli jeżeli twój głos dzisiaj brzmi w taki sposób bardzo zaciśnięty, kiedy twoje gardło jest zaciśnięte, kiedy twój oddech jest taki spłycony, to twój instrument bardzo autentycznie pokazuje, jak ty się teraz ze sobą czujesz. Zauważcie to, że to nie o to chodzi, żebyśmy my mm, pomyśleli sobie, hmm, ja chcę mówić bardzo nisko, bardzo głęboko, żeby na przykład móc wpłynąć na innych, żeby lepiej sprzedawać, żeby kogoś zmanipulować, poderwać, bo owszem, to działa, tylko że to nie jest prawdziwe, to nie jest autentyczne i też nie starczy ci na długo. Ludzie to czują, kiedy jesteś autentyczny, kiedy nie jesteś autentyczny. Jeżeli chcesz w taki prawdziwy sposób pogłębić brzmienie swojego głosu, to potraktuj siebie jako całość. Ty jesteś w całości instrumentem muzycznym, swoim instrumentem. Ty masz swoje pudło rezonansowe, które w postaci swoich płuc, w tej przestrzeni twój głos się wzmacnia. Tak jak gitara ma pudło rezonansowe, tak ty również masz klatkę piersiową i to jest twoje pudło rezonansowe. Ty masz swoje struny głosowe, które też możesz nimi odpowiednio zarządzać, tak? I jakby możesz odpowiednio grać na tym instrumencie. Ale przede wszystkim muzykiem, który gra na twoim instrumencie, jest twój umysł. I w momencie, kiedy ty masz dobry kontakt z tym muzykiem swoim, kiedy ty pozytywnie myślisz, kiedy ty wierzysz w to, co mówisz, kiedy ty czujesz w pełni to, co mówisz, ty dopiero wtedy możesz naprawdę dobrze zagrać na tym swoim instrumencie, czyli ty wtedy dopiero możesz wyrażać się w pełni swoim głosem i to brzmi znacznie lepiej, tak? W momencie, jeżeli ty masz dobry oddech, w momencie, kiedy ty wibrujesz w okolicy swojego serca swoim głosem, czyli ten twój głos jest niższy, taki bardziej autentyczny, taki bardziej stąd, czujesz, że twój głos wibruje tutaj, w tym miejscu, ty wtedy brzmisz bardziej autentycznie.
Nie da się tego zrobić mechanicznie, nie da się tego zrobić jakby tak dociskając, ucząc kogoś techniki. Tak? Nasz głos bardzo autentycznie wyraża to, kim my jesteśmy naprawdę. Dlatego opowiadam swoją historię, że ja kiedyś, mając ogromną świadomość, jeśli chodzi o mój głos, bo tak jak mówię, mam papiery, na papierach mam napisane, jestem wokalistką zawodową, mam na to papiery, ja umiałam to robić, ale dopiero jak mm, dogrzebałam się do tego, kim ja jestem naprawdę, dopiero jak zaczęłam czuć się ze sobą dobrze jako kobieta, jak zaczęłam dbać o siebie, jak zaczęłam rozwijać się jako człowiek, mój głos nabrał takiego fajnego, autentycznego mięcha, takiej głębi. Ja dopiero teraz brzmię tak, jak zawsze chciałam brzmieć, jeśli chodzi o mówienie. Mam takie poczucie, że ten mój głos odzwierciedla to, kim jestem. Ciekawa jestem też, w jakim kierunku to pójdzie, ponieważ ja cały czas pracuję nad sobą i jestem w rozwoju osobistym, więc ciekawa jestem, do czego jeszcze tutaj dojdzie u mnie, ale niesamowicie głos odzwierciedla to, kim my jesteśmy, kim my jesteśmy dla samych siebie, jak my się ze sobą czujemy. Druga rzecz to jest również nasze przekonanie dotyczące tego, w jaki sposób my w ogóle myślimy o tym, co my mówimy. Bo jeżeli ja, na przykład nagrywając ten film teraz dla Was, miałabym takie myślenie o jejku, co oni sobie o mnie myślą, a może to ogląda jakiś mój były, pewnie się ze mnie śmieją, moi znajomi na pewno to wszyscy oglądają i sobie wysyłają, się z tego śmieją. Gdybym ja miała takie myślenie w głowie nagrywając ten film, to najprawdopodobniej zaczęłabym się mylić, najprawdopodobniej w jakiś sposób chciałabym sama sabotować swoje działania, żebyście tego filmu w końcu nie obejrzeli, tak? Bo bałabym się, co wy sobie pomyślicie. Natomiast jeżeli moje myślenie w momencie, kiedy ja nagrywam, kiedy mówię do was, jest takie, hmm, super, ja mogę się podzielić tym, co wiem o głosie, mam nadzieję, że to będzie miało ogromną wartość dla innych, cieszę się tym, że mogę mówić do kamery, cieszę się tym, że mogę wyrażać się głosem, że w ten poniedziałkowy, piękny poranek mogę nagrywać film dla ludzi, na którym opowiem o tym, co wiem i mając taką wiarę w to, że ten film dla Was będzie wartością. Jeżeli ja się cieszę wewnętrznie na to, że mogę Wam opowiedzieć o tym, co ja wiem, to zupełnie z innego poziomu ja się wyrażam. Ja wierzę wtedy w to, co robię. I w momencie, jeżeli Wy na przykład prowadzicie prezentację i kiedy mówicie do ludzi, czy to na żywo, czy przez online, jeżeli mówicie do ludzi z takim poczuciem, ale dobrze, jak świetnie, że mogę im powiedzieć to, co wiem, że mogę się z nimi podzielić tym, co wiem. Jeżeli mówicie z tej przestrzeni, to wasz głos brzmi dobrze. Natomiast jeżeli w waszym umyśle jest dużo stresu, dużo strachu, negatywne myślenie, co oni sobie o mnie pomyślą, na pewno się zaraz pomylę. Wiecie, co się dzieje z naszym ciałem? My wtedy dostajemy chrypy. Wtedy nasze ciało się w jakiś sposób zaczyna bronić, zaczyna hamować, zaciskać się, robi jakby różne uniki po to, żeby nam utrudnić zadanie, żebyśmy jak najszybciej mogli zejść z tej sceny i uciec, żeby już ludzie nas nie słyszeli. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy my również mieli bardzo dobre nastawienie mentalne do tego, co robimy. Akurat w tym przypadku ja opowiadam Wam o głosie, ale w ogóle nasze nastawienie psychiczne w momencie, kiedy robicie różne rzeczy, jest niesamowicie ważne. Z jakiegoś powodu jest taka dziedzina jak psychologia sportu i są wybitni psycholodzy, którzy pracują ze sportowcami i pracują wyłącznie nad ich mentalnym nastawieniem do tego wszystkiego, że ci sportowcy mają pozytywne myślenie. Tak samo jest tutaj, w momencie, kiedy chcecie się wyrażać publicznie, w momencie, kiedy chcecie zaśpiewać na scenie przed publicznością, w momencie, kiedy chcecie nagrać film, film na social media i się boicie tego, jeżeli wasze, w waszej głowie, w waszym umyśle będzie takie myślenie, nie, no nie dam rady, oni się będą ze mnie śmiać, a co ludzie powiedzą, ja się jeszcze muszę pouczyć ze trzy lata, przeczytać tam te dwie książki, które stoją na półce, to wtedy nagram ten film. A może sobie powinnam kupić najnowszego iPhone'a, żeby nagrać ten film, bo tym starym to po prostu będzie za niska jakość. Wiecie, my tak sabotujemy swoje działania, my robimy wszystko, żeby odłożyć w czasie to, co jest dla nas trudne. Z tego powodu część moich uczniów nie wrzuciła jeszcze swoich nagrań na social media, mimo że pracujemy nad tym. Oni chcą cały czas to udoskonalić, ale tylko ci, którzy wrzucają, którzy już wierzą w siebie, którzy już zaczynają wierzyć w to, że warto jest działać, nawet nie będąc super doskonałym, ponieważ wtedy się rozwijamy, ci, te osoby, ci uczniowie od razu zaczynają widzieć swoje efekty, od razu zaczynają się zupełnie w innym tempie rozwijać. To jest niesamowite. Ja sama zaczęłam wrzucać moje filmy na social media w większej ilości dwa lata temu i sama u siebie widzę ogromny progres. I ja celowo nie wykasowuję moich starych filmów. Wy sobie możecie zobaczyć, jak osoba, która jest zawodowym lektorem, wyrażała się przed kamerą dwa lata temu. To nie było super doskonałe, ale mimo wszystko ja to robiłam. Dlaczego? Dlatego, że chcę być w tym jak najlepsza. Czuję, że to jest moja droga, chcę to robić, więc to robię. Po prostu. I tak samo ty możesz. Ty możesz nagrywać swoje filmy, nie będąc doskonała, nie mając najnowszego, najnowszej kamery, najnowszego iPhone'a, Możesz to robić. Ja słyszałam już tyle wykrętów, tyle powodów. Ktoś nie ma mikrofonu, nagrywaj bez mikrofonu. Nie musi być to doskonałe. Zacznij to robić. Możesz sobie kupić ten mikrofon, który będzie doskonale zbierał dźwięk Twojego głosu, na przykład za pół roku i wtedy udoskonalisz te swoje nagrania, ale już przez pół roku będziesz nabierać, nabierała doświadczenia w nagrywaniu. To jest wartość. Dlatego zobaczcie, chcę, żebyście dzisiaj poczuli bardziej to, że nasz głos to jest jakby ostatniutki element pracy nad sobą. Dlatego ja uczę emisji głosu od już drugą dekadę. Naprawdę, ja zaczęłam bardzo wcześnie i ja od razu czułam, że tutaj chodzi o naszą głowę, że tutaj chodzi o psychologię. Ja dlatego jednocześnie jestem wokalistką, jednocześnie byłam w szkole muzycznej na wydziale wokalnym i jednocześnie poszłam na psychologię, potem poszłam na coaching. Ja czuję, że nasze nastawienie psychiczne to jest ogromna część tego, czy my wyjdziemy na scenę i pokażemy, co potrafimy i damy z siebie wszystko i nawet jeszcze więcej, bo nas to w jakiś pozytywny sposób ten stresik podsymuluje, czy nas to zamknie i nie pozwoli na... To jest już kwestia naszego umysłu i tego, czy odważamy się na to, żeby sięgnąć po swoje marzenia. Jeżeli chcesz coś robić, to to nie zawsze będzie wygodne, to to nie zawsze będzie komfortowe, ale tylko działając jesteś w stanie odmienić coś w swoim życiu na lepsze. I warto jest działać, nawet jeżeli jeszcze nie czujesz się na to gotowa, bo właściwie nikt nie jest na to gotowy. I naprawdę mi, osobiście mi, łatwiej by było w tym momencie obejrzeć sobie serial, niż nagrywać film dla Was. To też jest dla mnie jakieś wyjście ze strefy komfortu. Tylko że ja tego chcę, ja wiem, do czego mnie to doprowadza, ja wiem, jaka to jest wartość dla niektórych osób oglądających ten film. Dlatego jeżeli chcesz rozwijać siebie w mówieniu, jeżeli chcesz rozwijać siebie w śpiewaniu tak naprawdę, to zacznij od podstaw. Zastanów się nad tym, czy ty lubisz swój głos, czy ty chcesz się wyrażać głosem, ale też zastanów się nad tym, czy to, o czym opowiadasz, jest zgodne z tym, co czujesz w swoim sercu. Bo jeżeli ja pracuję z osobą, która nie chce udzielać wywiadów, a jest osobą kompetentną w zawodzie, i nagle się okazuje, że ta osoba nie chce udzielać wywiadów, ponieważ tak naprawdę wybrała nie ten zawód, który chciała wykonywać w swoim życiu, tak, a jest w moim wieku i na, na, I okazuje się w trakcie naszego coachingu głosu, że ta osoba nie wyraża się w pełni, bo czuje mega opór przed tym, bo, bo nie chce robić tego, co robi po prostu. No to tutaj źródło mamy zupełnie gdzie indziej i tutaj nie chodzi o emisję głosu, tylko chodzi o to, czy ty w ogóle wierzysz w to, o czym mówisz. Czy ty w ogóle chcesz śpiewać, bo część moich uczniów bardzo dobrze śpiewa, technicznie, fantastycznie, ale tak naprawdę podstawą, powodem tego, że ci uczniowie się wyrażają głosem, śpiewają, jest to, że w dzieciństwie nie byli odpowiednio wysłuchani i że tylko dzięki temu mają teraz jakby tę, tę publiczność, tak? Te oczy skupione na sobie, tą miłość od ludzi. Jakby ludzie bardzo często wyrażają się głosem po to, żeby dostać uwagę, tak? Więc zastanów się na to, nad tym, czy ty to robisz dlatego, że masz coś do powiedzenia, czy ty to robisz dlatego, że potrzebujesz tej uwagi z zewnątrz. Bardzo możliwe, że jeżeli ją dostaniesz, na przykład spotkasz partnera, który cię już zacznie kochać i doceniać, być może już nie będziesz chciała się wyrażać głosem, bo już będziesz widziana i wysłuchana. To są niesamowite rzeczy. Nasz głos o nas samych mówi niesamowite rzeczy. Zupełnie inaczej się wyrażamy, kiedy mówimy prawdę, zupełnie inaczej się wyrażamy, kiedy czegoś nie czujemy, kiedy mamy w sobie w środku jakiś opór. Także dlatego warto jest zastanowić się, dlaczego Twój głos nie chce Ciebie wyrażać. Co jest powodem tego, że nie możesz się w pełni wyrazić. Dlatego właśnie stworzyłam kurs Twój głos to złoto. Tam masz pytania coachingowe, tam masz różną ilość ćwiczeń, które skłaniają Cię do tego, żeby odpowiedzieć sobie na te wyjątkowo trudne pytania. Dlatego są zajęcia z coachingu głosu, że Ty zastanawiasz się, co jest prawdziwym hamulcem Twojego wyrażania się, co powoduje, że Ty się nie możesz przez siebie jakby przebić. Bo my czasami prawdziwy powód tego, że mamy problemy z naszym głosem, że dostajemy chrypki, że ten głos nam ucieka, że mamy jakieś właśnie choroby gardła co chwilę. Słuchajcie, choroby gardła to według totalnej biologii bardzo dużo pokazuje o naszym mówieniu albo o naszym niewyrażeniu naszych uczuć, naszych emocji. Szczękościsk to jest kolejny temat. Te rzeczy to są informacje o nas. Dlatego zajęcia z emisji głosu prowadzone przez osoby świadome, osoby wiedzące, że to się łączy z naszą psychiką, z naszym umysłem, że to się łączy z naszym ciałem, to są zajęcia, które na pewno poszerzą Twoją samoświadomość. I teraz pytanie, czy Ty naprawdę jesteś na to gotowy, gotowa? Bo Osoba, która jest na to gotowa, przyjdzie na takie zajęcia, skonfrontuje się z samym sobą, posłucha swojego nagranego głosu, nawet jeśli to jest niewygodne. A osoba, która nie jest na to gotowa, jak usłyszy swój nagrany głos, powie: ja nie lubię siebie słuchać. Wyłączy to, powie, że już nigdy więcej się nie będzie słuchać i nic więcej nie zrobi. Więc pytanie, czy ty jesteś gotowa na to, żeby naprawdę siebie usłyszeć? Napisz pod tym filmem w komentarzu, czy jesteś gotowa na to, żeby naprawdę usłyszeć samą siebie? Czy jesteś gotowy na to, żeby naprawdę siebie usłyszeć i wyrazić? Życzę Ci wspaniałego, cudownego dnia.